I dzień dobry, dzień dobry. W piątek dwudziestego szóstego stycznia my tutaj od Angeliki właśnie odbieramy króliczka. Patryczek dostaje króliczka, tak?
Rasowego.
Rasowego. Się już Patryczek cieszy razem z klatką. Także bardzo dziękujemy.
Burak burger albo halloumi wrap. A dla Patryka.
Jak burak burger, no jesteś, jesteś tym, co jesz, no niech będzie burak.
No burak burger, no. No.
Agnieszka właśnie tutaj na stacji Orlen kupiła coś do jedzonka. No jedziemy do babci na razie. Tutaj przyjechaliśmy na chwilę do babci Patryczka, gdyż tutaj będzie króliczek urzędował, jak my będziemy no, na wyjazdach.
Mój, mój. Na wyjazdach.
Czy to w Irlandii, czy gdzie indziej, więc tutaj będzie miał bazę. Na razie będzie z nami. Tu Patrycz go tak po raz pierwszy głaszcze, jeszcze troszkę nieumiejętnie może.
Tak delikatnie, wiesz? O tak. Mój, mój. Widzisz, jak sobie siedzi na kolankach?
<laughs>
Podoba ci się ten króliczek?
Patryk widać zadowolony.
Całą drogę sobie śpiewał, rozmawiał z króliczkiem, tak? A króliczek taki spokojniutki.
<laughs>
Widzisz, jak ci siedzi na kolanku?
No i króliczek już jest u nas w domu tutaj. Na razie klatkę ma chwilowo tutaj, w przedpokoju, ale gdzieś znajdziemy mu inne miejsce, albo to zostanie, zobaczymy. <laughs> Tutaj Patryczek go obserwuje. Na razie jest wypuszczony, poznaje, poznaje swój nowy świat. No, na razie tak troszkę bojaźliwie za klatką. No. Ucieka, tak? Patryczek mówi ucieka. A jak ma na imię króliczek? Tak właśnie, Patryczek go nazwał, tego króliczka Am Am. Więc jak tak go nazwał, to tak zostanie. Proszę, mamy tu króliczka Am Am. A myślę, że dzień, dwa i się, i się przyzwyczai. Nic nie widać, taki czarny. <laughs> A my tutaj sobie właśnie przeglądamy książeczkę zdrowia królika, bo to wszystko jest zarejestrowane. Miał na imię Rocky, urodził się trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, jest to samiec. Miał na imię Rocky, ponieważ teraz Patryczek mu nadał imię jakie?
Am, am.
A mam, <laughs> tak i tak będzie.
Jak ma królik na imię?
A tu mamy jego metrykę. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać. Tutaj mamy, że jego rodzice, o ile dobrze to rozumiem, pochodzą z U K. Czyli emigrant taki.
To jest królik z rodowodem, nie byle jaki taki.
Z rodowodem, tak, nie w kij dmuchał. A tutaj jeszcze Agnieszka była w paczkomacie.
Tak.
Co tutaj masz, Agnieszka?
Ja z okazji Dnia Babci, bo nie było nas w Polsce, więc y, dopiero będziemy w niedzielę świętować, to tutaj takie dla babci, takie na stojaczku kwiatuszki od Oliwki i Patryczka. Taki to jest taki, tu się ten i to się tak stawia i to tak będzie, babcia se postawi.
Czyli to jest stoi, tak? Aha.
Takie kwiatki z wierszykiem.
Patryczek głodny do lodówki zagląda.
Tak, i dla babci też kupiliśmy taką poduszkę, to jest w ogóle fajny napis thank you, taki ten, w takiej folii to przyszło.
Zimne, tak.
Loda chcesz? Tak. Zaraz ci dam. O, tu dla babci takie, najlepszej babci na świecie. Taka poduszeczka. Tutaj jeszcze dla babci będzie kalendarz od wnucząt, od Oliwki i Patryczka. Proszę bardzo, z takimi zdjęciami wnucząt. To jest okładka. No i tutaj proszę. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad i grudzień. Będzie miała babcia taki kalendarz, bo nie ma.
Pięknie, pięknie.
Także takie coś. I tu jeszcze są też pozaznaczane w tym kalendarzu, bo można było własne daty zaznaczyć. I na przykład tutaj, a tylko że dwudziestego dziewiątego jest serduszko, to są moje urodziny. E, tutaj dwunastego powinno być, ale się pomylili, siedemnastego kwietnia Angeliki.
Czyli nie wszystko jest idealnie.
No coś to ten źle poszło, ale tutaj też są
Czy pierwszego listopada moje urodziny są?
oczywiście, że są zaznaczone wszystkie daty urodzin. O, tutaj dwudziestego sierpień Łukasza, serduszko zaznaczone. We wrześniu nie ma, w październiku jest Pawła i Patryczka. W listopadzie, o, nie zaznaczyli, a też powinno być.
A, mówię, nie wszystko jest idealnie.
No i w grudniu też Oliwki urodziny, żeby babcia pamiętała.
Super.
I jeszcze mamy takie, zamówiłam takie serduszka, ponieważ dużo osób nas wspierało i nam pomagało w tym trudnym czasie ostatnio dla nas, więc takie serduszka, magnesiki.
Bardzo ładne.
No.
Super.
Także to wszystko.
I tak kończymy ten dzień i mówimy Wam
Mówię wam pa, pa!